W przejmującej sytuacji obecnego świata na szczęście mamy boskie światło i moc, gdyż zamieszkuje w nas Duch Święty. Wyrażają to słowa Zbawiciela. Nie martwcie się, gdyż nie wy będziecie mówić, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Trzeba więc pozwolić się Jemu prowadzić, jak dziecko za rękę. W którą stronę tchnie Duch Boży. Posłany przez Boga Ojca, porywa wszystkich do naśladowania i uwielbienia Boga Syna za Jego zbawcze cierpienie, powiedzmy, wyniszczenie się z miłości do nas. Potęgę tego działania Ducha Świętego widzimy szczególnie w dniu Pięćdziesiątnicy. Nieco upraszczając, możemy powiedzieć, że ta zbawcza wymiana, czyli wyniszczenie się wszechmocnego Boga i przebóstwienie człowieka, dokonuje się już w tajemnicy zwiastowania. I to jest przyczyna, dla której Matka Boga i nasza ustawicznie wzywa do modlitwy różańcowej i oddania się jej niepokalanemu sercu. I chyba najwybitniejszym tego urzeczywistnieniem jest święty Ojciec Pio, który niemal nieustannie modlił się na różańcu i nawet w nocy nie dało mu się wyjąć go z ręki. Mawiał na przykład: ledwie się obudzisz, nie pozostawiaj ani sekundy szatanowi. Zaczynaj odmawiać różaniec, nawet wtedy, gdy pracujesz. A przed śmiercią, gdy już nie mógł mówić, wskazując na różaniec, szeptał tylko: zawsze, zawsze. Wyjaśnijmy nieco bliżej, dlaczego ta częstość pozdrawiania Maryi jest tak doniosła. Wynika to głównie z faktu, że stanie się człowiekiem jest aktem boskiego podmiotu i Maryja została włączona w ten boski akt. Bóg człowiek jest boską osobą bytującą w naturze boskiej i ludzkiej. Dlatego jego czyny mają wymiar boski i ludzki. W wymiarze ludzkim stanie się człowiekiem dokonało się w określonym czasie i miejscu, ale w wymiarze boskim, czyli jako czyn boskiej osoby, nie może być ograniczone w żaden sposób, także czasem.
Gdyż Pan Bóg ze swej istoty nie może być ograniczony, ponieważ wymagałoby to istnienia jakiejś przyczyny ograniczającej, a to właśnie Bóg jest pierwszą przyczyną. Więc stanie się człowiekiem jako akt boskiego podmiotu jest nieustannym teraz. Zatem słuszne jest powiedzieć, że Bóg stał się człowiekiem, a jednocześnie nieustannie staje się człowiekiem. Podobnie jak to słyszymy w wyrażeniu o odwiecznym rodzeniu Boga Syna przez Boga Ojca. Tyś moim Synem, ja Cię dziś zrodziłem. Zauważmy, że Maryja z woli i łaski Pana Boga została włączona w ten boski akt. Zatem niejako nieustannie wypowiada: niech mi się stanie. Dlatego można stwierdzić, że ideałem byłoby ciągłe jej pozdrawianie, przez co uobecnia się ta boska i zbawcza wymiana, czyli wyniszczenie się Pana Boga i przebóstwienie człowieka. Stąd w wydarzeniu zwiastowania już jest zawarte zwycięstwo Pana Boga i Maryi, a każde zdrowaś Maryjo jest uobecnieniem tego zwycięstwa w nas. Stąd widzimy, dlaczego święci niejako oddychali pozdrawianiem Matki Boga i naszej. Dla nas jest to boska broń dostępna w każdej chwili. Obecnie najbardziej do tego wprowadza nowenna pompejańska, zwłaszcza z intencją za osoby nam powierzone przez Ducha Świętego, od których łatwo jesteśmy skłonni się oddalać. Nie możemy jednak zapomnieć o boskim źródle mocy różańca, a jest nim misterium Eucharystii, czyli Bóg człowiek, ofiarujący się za zbawienie świata i dający się na pokarm oraz w takiej postaci z nami mieszkający w tabernakulum. Jeżeli zaniedbujemy spotkanie z Bogiem we mszy świętej i w tabernakulum, to tak jakbyśmy ograniczali miłość Boga. A przecież to właśnie bezmiar Jego miłości jest źródłem nadziei naszego zbawienia i ideałem boskiej miłości do końca, aż do dawania się do zjedzenia. W porządku natury zjedzenie oznacza zniszczenie.
Ale w przypadku Pana Boga jest to niemożliwe, gdyż On nie tylko żyje, ale jest samym życiem, jako źródło wszelkiego życia. Dlatego dokonuje się tu coś odwrotnego, czyli obdarowanie nas boskim życiem. W tym kontekście widzimy przejmującą wymowę ostatnich wydarzeń eucharystycznych w Polsce, obecność żywych tkanek serca ludzkiego w stanie agonii, czyli skrajnego cierpienia fizycznego, psychicznego i duchowego, jest wstrząsającym przeciwieństwem wszechobecnego szukania egoistycznego zadowolenia. W świecie ogarniętym demoralizacją, z powszechnie przyjętym prawem do zabijania dzieci nienarodzonych, w naszej części globu właściwie bez ograniczeń. A więc jest to już stan utajonej wojny światowej. Zwróćmy też uwagę na eucharystyczny wymiar różańca, a mianowicie w każdym Zdrowaś Maryjo wypowiadamy niejako prośbę: daj nam błogosławiony owoc żywota Twojego. I ona, nowa Ewa, matka wszystkich wierzących, to czyni, podając nam owoc, chleb, pokarm na życie wieczne z drzewa krzyża. W ten sposób różaniec przygotowuje nas do uczestnictwa we mszy świętej i adoracji, a jednocześnie jest jego przedłużeniem obejmującym całe nasze życie. Podsumowując, gorliwie pozdrawiajmy Matkę Boga i naszą, bo z Jego woli nasze zbawienie wymaga jej przyzwolenia. Trwajmy też na wszelki dostępny sposób przy Bogu Eucharystycznym, bo tam jest źródło, cel i wzór zawrotnej miłości Boga. Ścisłość logiczna nakłania do organizowania całodobowych adoracji przy każdym tabernakulum, przynajmniej w miarę możliwości kilkugodzinnych, gdyż Pana Boga należy adorować, a nie przechowywać. Maryjo, Matko Boga Eucharystycznego i Królowo Różańca Świętego, oddajemy się Tobie. Amen.